Po raz kolejny zobaczyłam na naszej fermie z kurczakami kota. Ten kot sobie tam zawsze siedzi. Niestety próbowałam to sfilmować, ale za każdym razem, gdy się zbliżam, ucieka. Nie znam tego kota, ten kot po prostu przychodzi sobie z zewnątrz. Ale o czym to świadczy, słuchajcie? No kot, jak to mówią, że to taki straszny karniwor, ale ja nie zauważyłam, żeby te kurczaki przed nim uciekały, on tam po prostu sobie siedzi i to już się ileś tam razy zdarzyło. Nie zauważyłam też, żeby jakiś kurczak ostatnio zginął, został zabity. A wydaje mi się, że to może być też tak, że myślimy, że te zwierzęta takie typowo mięsożerne, czy tam karniwory, to za każdym razem po prostu mają w głowie tylko i wyłącznie zabijanie. A co jeżeli nie zawsze tak jest? Co jeżeli zwierzęta się też potrafią zaprzyjaźniać? Nawet takie zwierzęta, które my uważamy za po prostu typowych zabójców. I teraz w takim razie, co oznacza to słowo, to określenie, ten przymiotnik ludzkie, ludzki, ludzka? Co to oznacza? A co to znaczy, że, nie wiem, zwierzęcy, na przykład instynkt. Dlaczego mówi się, że ktoś się zachowuje jak zwierzę na przykład, a zrobić coś po ludzku na przykład, zachować się po ludzku? Jest różnica, tak? Więc chodzi o to, że człowiek jest tym zwierzęciem takim szczególnym. Homo sapiens, tak? To człowiek może się zachować po ludzku, co to znaczy? Z empatią, ze współczuciem, z wyższą kulturą ogólnie, tak? Zachowaniem klasy. Oznacza to także, że można się zachować, że można zachować miłosierdzie, łaskę komuś okazać na przykład, czy zwierzęciu, czy to człowiekowi. Więc o to chodzi w tym człowieczeństwie, że człowiek nie musi się zachowywać jak zwierzęta mięsożerne, zabójcy, karniworzy. Tak? Człowiek może z tego kręgu zabijania wyjść. Człowiek ma wybór. I nie jest zasadą, że człowiek po prostu przyszedł na ten świat po to, żeby zabijać i żyć po prostu z tego, co zabije. Nie. Człowieka zadaniem jest pomóc zachować wszystkie gatunki zwierząt i raz ludzi Ponieważ one zostały stworzone przez Stwórcę Boga, człowiek nie ma prawa decydować o ich zabijaniu, gdyż nie on stworzył. A poza tym, jeżeli tutaj takie rozważania są na temat Boga i tak dalej, jeżeli faktycznie miały te by zwierzęta być przeznaczone, że to jest nasze pożywienie, czy to faktycznie miałoby to tak wyglądać, że to by się działo poprzez te zabijanie w tych rzeźniach w taki brutalny sposób, takie totalne barbarzyństwo, czy to na pewno o to chodzi, że w taki sposób ten nasz pokarm miałby być pozyskiwany po prostu poprzez takie zupełne barbarzyństwo, bo inaczej tego się po prostu nie da nazwać, poprzez takie okrucieństwo. Czy naprawdę ten człowiek, który potrafi tworzyć tak piękne rzeczy, wspaniałą sztukę, muzykę, pisać, poezję tworzyć, tak, tworzyć filmy, tworzyć budynki niesamowite, konstrukcje, maszyny. Ten człowiek naprawdę jest tak stworzony, że ma teraz rozmnażać zwierzęta, na przykład świnie, obcinać im ogony bez znieczulenia, albo na przykład kastrować bez znieczulenia, czy ucinać ptakom dzioby, tak, a później zaprowadzić do rzeźni i te zwierzęta przecież się bronią, chcą uciekać, ale nie mają dokąd. Czy to jest na pewno, czy to się na pewno gdzieś tam, czy to jest w ogóle w jakikolwiek sposób naturalne? Oczywiście, że nie. Także jak mamy iść w przyszłość, jeżeli dzisiaj ludzie po prostu porównują życie karalucha do życia krowy, do życia jej dziecka, do tego po prostu ludzie sprowadzają i życie tych zwierząt, czy świni, która jest bardziej inteligentna niż pies. Wszyscy tacy oburzeni, jak w Chinach zjada się tak psy. Wszyscy są oburzeni, ale to, że świnia jest bardziej inteligentna, ogólnie trudno jest być weganinem. Po tym roku czasu stwierdziłam, że jest to dużo trudniejsze. Możecie jeść na ekranie wszystkie części zwierząt i nikt was nie obrzuci po prostu takim hejtem, tak jak się jest weganinem, tak? Jeżeli się idzie gdzieś do restauracji, zawsze się ma gorzej, tak? Jest głównie wybór dla mięsożerców. Większość ludzi tego wciąż nie rozumie, o co w tym chodzi. Ale to nie znaczy, że mamy się poddać, tak? Nie zawsze jest lekko. Najważniejsze, żeby zachować w nas, w naszym społeczeństwie to człowieczeństwo. I tyle. Ja nie rozumiem, dlaczego, chociaż ludzie widzą, że nawet ja, która byłam po prostu tak mocno nastawiona przeciwko temu ruchowi wegańskiemu, nie wiedzieć czemu. Dlaczego tak po prostu zaczęłam myśleć, sama zaczynam szukać w sobie, co się tak naprawdę stało i I mam takie zdanie, że tu moje ego wzięło tak mocno górę. Ale słuchajcie, no nie daje to zdrowia ani psychicznego, ani fizycznego, dlatego że człowiek homo sapiens bez uczucia empatii, czyli tego współczucia, empatii, czyli ja po prostu potrafię się wczuć w skórę tego po prostu zwierzęcia, co ono czuje, co ono przeżywa, kiedy wpada w ręce człowieka, który po prostu za chwilę będzie to zwierzę torturował, obcinał kończyny, a potem podetnie szyję i tak dalej. Słuchajcie, to po prostu potrafię się wczuć. Albo co odczuwa ta krowa, kiedy jej się zabierze to dziecko i ona płacze później. Przez wiele tygodni. Była w ciąży, a nawet nie pozwolono jej być z własnym dzieckiem. Także to jest to współczucie i człowiek bez tego uczucia nigdy nie będzie ani piękny, ani zdrowy, a nasze społeczeństwo nigdy nie stanie się po prostu tym Edenem, tak?